Dzień dobry, dzień dobry. Jak już wiecie, otworzyłem swój sklep internetowy, który nazywa się sznurki polskie kropka p l i planuję zaatakować całą branżę, czyli całą branżę dotyczącą sznurków bawełnianych w Polsce. Chcę opanować wszystko i wykosić wszystkich, także chcę być na czele, na czele. Chcę wykosić producentów, chcę wykosić wszystkich i właśnie mam taki plan, żeby zaatakować ten, tą kategorię, tą branżę ze wszystkich stron i przejąć wszystkich klientów. Także sklep internetowy będę reklamował mój bardzo mocno, ale to za jakiś czas. Dzisiaj uruchamiam dropshipping w moim sklepie plus program partnerski. Takie dwa tematy przygotowałem. Pokażę Wam wszystko, jak to będzie wyglądało od zaplecza, jakie są wymagania moje, jak to ja bym widział. Jeżeli macie jakieś uwagi, spostrzeżenia, chcielibyście o tym pogadać, no to zapraszam na maila. Wszystko do dogadania. Wygenerowałem raport wartości sprzedaży. Ostatnie sześćdziesiąt dni zaznaczyłem, czyli dwa miesiące. Na frazę sznurek bawełniany. Cała branża tylko i wyłącznie na Allegro to było dwa miliony złotych. Na Allegro sprzedało się sznurków za dwa miliony złotych w ciągu dwóch miesięcy, czyli można powiedzieć milion złotych miesięcznie. Tyle jest warta branża, a pamiętajcie o tym, że miesiące już były ciepłe, czyli ta sprzedaż już była dużo mniej, mniejsza. Ludzie nie mieli pieniędzy po świętach i tak wiecie, jak są te takie jesienne miesiące, to sprzedaż jest dużo większa. Ale do rzeczy. Branża jest tyle warta. Jak widzicie, mój pomarańczowy słupek z tego wszystkiego to jest dwieście tysięcy złotych przychodu, tylko i wyłącznie ze sznurków bawełnianych, czyli ja mam aktualnie dziesięć procent rynku, czyli dziesięć procent sprzedaży na Allegro, to jest moje konto. No i teraz chcę zaatakować właśnie pozostałe, żeby tych kont tutaj, w, nie wiem, na dziesiątym miejscu, ósmym, trzynastym, piętnastym, osiemnastym, dwudziestym, żeby były na przykład konta osób, które zajmują się dropshippingiem i na przykład chciałyby moje sznurki sprzedawać. Te, te, które mam aktualnie w ofercie, oczywiście sznurki, no i wszystkie też dodatki. Ale już przechodzę dalej. Aktualnie w ofercie mam sznurek skręcany sto metrów, dwieście i trzysta, to są najpopularniejsze. sto i dwieście metrów w dwunastu kolorach, to są takie najpopularniejsze sznurki, one się najlepiej sprzedają, to jest najlepsze, to są sznurki, o tak można powiedzieć. Sznurek bawełniany sześćdziesiąt metrów do tego, to taki dwa milimetry, taki cieńszy, ale też bardzo fajny sznureczek. Sznurki bawełniane z rdzeniem, tego nie będę sprzedawał, nie będzie w dropshippingu, ponieważ producent bardzo mocno podniósł ceny, ponieważ wzrosła cena bawełny. Możecie sobie wyszukać, jaka aktualnie jest cena bawełny, no i tak jak wszędzie jest po prostu szczyt. Cena poszła do góry, tak jak za wszystko inne i producent podniósł mi tam cenę, nie wiem, z czternastu złotych praktycznie na szesnaście. Jak ja to sprzedaję teraz na Allegro po dwadzieścia dwa złote, to mam, nie wiem, dwa złote ze sznurka, a nie warto mi tego wszystkiego wypakowywać, magazynować. Prze-, no po prostu nie mam w ogóle możliwości zaproponowania Wam tego w dropshippingu, ponieważ nie ma z czego, nie ma, nie ma, nie ma na tym zarobku. Prowizje Allegro są dość duże, jakieś tam pieniążki mi na bieżąco z tego wpadają, ale mówię, w modelu dropshipping aktualnie tego, no nie, no nie mogę. Sznurek baweł-, bawełniany z rdzeniem odpada. Sznurek bawełniany pięćset metrów i tysiąc metrów. Tutaj są bardzo fajne pieniążki, będą do zarobienia, bo jak sprzedacie taki jeden motek, no to nawet dwadzieścia trzydzieści złotych można by zarobić na, na motku. Jeden motek klient od Was kupuje i macie od razu trzy dyszki albo dwie dyszki. Nie wiem dokładnie jeszcze ile. Katalog produktów, o właśnie, jeżeli zainteresuje Was ten temat, no to katalog produktów będę dopiero szykował jutro. Ile kosztuje dany przedmiot aktualnie u mnie na Allegro, ile kosztuje w sklepie internetowym i za ile Wam mogę ten produkt sprzedać. Czyli ten sznurek bawełniany pięćset i tysiąc metrów to oczywiście będzie w modelu dropshipping, sznurek jutowy również będzie, dodatki drewniane także, tam są kółeczka drewniane, koraliki drewniane, będą jeszcze, będą jeszcze takie kijki, też dość fajne, popularne, tylko że jeszcze nie mam do nich kartonów, muszę przygotować kartony na wymiar, bo to wiecie, to dość ciężko się pakuje, także będą jeszcze tych drewnianych dodatków będzie jeszcze trochę więcej, jeszcze będą takie kuwy i to też będzie wszystko w modelu dropshipping. Makramy, czyli kwietniki już gotowe, to również będzie można, tu są jakieś zestawy, inne sznurki, no to to także będzie, tutaj jeszcze akurat nic nie dodałem, to także będzie, czyli można sobie będzie przygotować sklep internetowy na Allegro właśnie z tego typu kategoriami, potworzyć sobie jakieś zestawy. Jakie są moje warunki? To jest najważniejsze. pięćset złotych zaliczki, czyli jeżeli masz plan, chcesz sprzedawać, piszesz do mnie wiadomość, że chciałbym otworzyć konto na Allegro, że chciałbym tu sprzedawać, tam sprzedawać, albo otworzyć inne konto, chciałbym sprzedawać w mojej okolicy, chciałbym sprzedawać, nie wiem, na O L X-ie, chciałbym sprzedawać gdzieś tam, gdzieś tam, no to musicie wpłacić mi pięćset złotych zaliczki. Czyli ja Wam wystawiam fakturę, jakąś tam proforma, czy fakturę zaliczkową, Wy wpłacacie pięćset złotych i z tych pięciuset złotych na bieżąco limit się zmniejsza, czyli ktoś od Was kupi, ja ten towar wysyłam, no i z automatu Wam odliczam. Jeżeli kwota dojdzie do zera, no to musicie wpłacić kolejne pięćset złotych zaliczki, albo na przykład już tysiąc złotych zaliczki na poczet tam przyszłych zakupów. No i wtedy jak klienci kupują od Was, no to pieniążki automatycznie trafiają na Wasze konto, tak? No bo klienci kupują, płacą i Wy już macie te pieniądze łącznie z zarobkiem. No i ode mnie kupujecie te sznurki i te wszystkie dodatki w tych kwotach, które po prostu ustalimy. Czyli pieniądze muszą być powiedzmy, naprzód. Oczywiście, jeżeli nagle wpłacicie mi pięćset złotych zaliczki i będziecie mieli zamówień za siedemset złotych, no to oczywiście, że jeżeli będziemy współpracowali, no to na kreskę też dam na saldo ujemne, to nie ma kłopotu, ale na początku współpracy jest to oczywiste i mam nadzieję, że nikogo to nie odstraszy, no bo to jest, muszę być tak zabezpieczony. Te pięć stówek to tak czy siak próg wejścia jest bardzo malutki. Teraz tak, najważniejsze, przesyłanie etykiet na maila. Jeżeli chcecie sprzedawać, no to wiadomo, że jak klient od Was kupi coś ze Smartem, no to Wy musicie powiązać swoje konto na Allegro z InPostem i w tym InPoście automatycznie wygeneruje Wam się etykieta Smart, czyli etykieta darmowa. Zaznaczacie tam mój paczkomat, czyli nadam przesyłkę w paczkomacie, metoda dostawy nadam przesyłkę w paczkomacie i wybieracie mój paczkomat. I wysyłacie mi na maila na przykład tak, klient kupił beżowy, bordowy, szary i kupił, nie wiem, jeszcze coś tam i takie dodatki, czyli wysyłacie mi maila z zamówieniem, plus w załączniku wysyłacie mi etykietę. I ja otrzymując takiego maila, na przykład umawiamy się, że do dwunastej wysyłka tego samego dnia. Czyli jeżeli przyślecie mi etykietę do dwunastej, no to automatycznie ja drukuję etykietę, przygotowuję takie i takie zamówienie do tej etykiety. Paragonu już nie wrzucam, bo Wy się zajmujecie tam rozliczeniem, nie wiem. Zazwyczaj to jest wysyłanie faktur klientowi w formie, w formie elektronicznej. Jeżeli macie z tym jakiś taki problem w sensie księgowy, czy nie wiecie jak to ogarnąć, to też napiszcie maila, przekażę Wam tam, gdzie macie wejść, co macie zrobić, gdzie się tego wszystkiego dowiedzieć, bo ja się na księgowości sam też nie znam. No ale, ale jeżeli macie ten temat, jakieś pytania, no to też napiszcie do mnie wiadomość. Czyli przesyłacie mi etykiety, czyli etykiety tak jakby Wy musicie opłacić. No bo zazwyczaj mówię, to będzie Smart, no bo jak będzie na Allegro, to te sznurki praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach to idą przez Smarta, przez InPost. Czy tam przez InPost, czy przez D P D, czy tam nawet, nie wiem, z, z Poczty Polskiej, tylko byście musieli tam na Poczcie Polskiej dodać, chociaż Poczty Polskiej już tak naprawdę nikt nie bierze. Jak ja wysyłam na przykład sto pięćdziesiąt przesyłek, to mam dwie przesyłki Pocztą Polską, czyli tego tak naprawdę się nie, nie dodaje. Czyli dodajecie jakiegoś kuriera, dodajecie InPost, przesyłacie mi etykietę, ja drukuję etykietę, ja naklejam, ja wysyłam i koniec tematu. Zbiorcza faktura, czyli sprzedajecie przez cały miesiąc, wysyłacie mi etykiety, doładowujecie konto, czyli wpłacacie zaliczki. Na koniec miesiąca dostajecie jedną zbiorczą fakturę, że za tyle i tyle sprzedaliście i tyle i tyle, za tyle Wam wystawiam fakturę. Jeszcze muszę to dokładnie dogadać z księgową. Temat zwrotów, to zwroty trafiają również do Was, czyli musicie te sznurki, które klient Wam odeśle, musicie mieć miejsce zwrotów, ponieważ ja zwrotów nie będę obsługiwał, ale Wy otrzymujecie zwroty i zbieracie te zwroty sobie, nie wiem, w jakiś karton, skrzynkę, zbieracie, zbieracie, zbieracie. I jak już się tych zwrotów trochę odbiera, no to wysyłacie do mnie paczkę, powiedzmy trzydzieści kilogramów za, nie wiem, piętnaście złotych ona kosztuje wysłanie. Odsyłacie mi tak jakby te sznurki, wystawiacie mi fakturę i ja Wam opłacam. Czyli te wszystkie sznurki, jeżeli nie są uszkodzone, jakieś tam pobrudzone czy zużyte, to od Was odkupuję. Także też nie ma kłopotu. Ze zwrotami załatwiacie to we własnym zakresie i ja Wam wszystkie pieniądze praktycznie oddaję. Jedyna strata to będzie to piętnaście złotych, żeby tą przesyłką kurierską te wszystkie zwroty nadać do mnie. Czyli to również nie ma z tym kłopotu i również jesteście na plus. To tak, to tak ogólnie rzecz biorąc, no nie wiem, co tu jeszcze dodać. Wszystko tak naprawdę mamy, no bo wpłacacie pieniądze, z tych pieniędzy korzystacie, czyli zamawiacie towar, wysyłacie mi zamówienie etykiety, dostajecie zbiorczą fakturę, czyli ja wszystko pakuję, wysyłam, wy rozmawiacie z klientami, ja jestem od wszystkiego uwolniony, moim zadaniem jest zapakować tylko przesyłkę i ją wysłać do waszego klienta. A możecie być pewni, że dołożę wszelkich starań, żeby to wszystko było jak należy. Jak nadacie, zaznaczycie, że przesyłka do paczkomatu, że przesyłkę nadam w paczkomacie, no to automatycznie jak kurier InPost do mnie przyjedzie, to automatycznie odbierze tą przesyłkę ode mnie, no bo mam podjazd i, i to nie będzie kłopotu, ale to też możecie dopytać. Jakie Wy macie korzyści z tego? Po pierwsze, jeżeli nie jesteście pewni, czy chcecie sprzedawać, czy to jest dla Was, nie wiecie, jak się tutaj odnaleźć w tym wszystkim, no to możecie sobie tego dropshippingu spróbować. Tak naprawdę stracicie co najwyżej czas. No bo ja pakuję tą przesyłkę, ja ją magazynuję, ja ją wysyłam, ja ogarniam wszystko z B D O, ja ogarniam całe pakowanie, czyli to folię bąbelkową, nie wiem, folię stretch, kartony, wszystko powiedzmy już jest zawarte w cenie. Ja ten towar zamawiam i macie zwroty bez strat, czyli rozwijacie sobie swoje konto na Allegro, tworzycie to wszystko. Jak już Wam się konto rozwinie, czyli nie wiem, zdobędziecie na przykład sto pozytywnych komentarzy i będziecie chcieli konto przekształcić, bo już wiecie, konto Wam się troszeczkę rozreklamuje, będziecie chcieli nagle sami sprowadzać, bo stwierdzicie, że Wam fajnie idzie, super, rozmawia się z klientami, fajnie załatwiam, same pozytywy otrzymujecie, no to możecie wtedy na przykład zrezygnować ze współpracy i, nie wiem, kontynuować z jakimś tam innym kontem, czyli sprzedawając coś innego na przykład na Allegro. Możecie tworzyć różne zestawy, możecie... Najważniejsze jest to, że klient kupuje wzrokiem, czyli powinniście zrobić zdjęcia tych produktów, tych sznurków w jakichś fajnych konfiguracjach, w jakichś fajnych aranżacjach, wiecie, coś takiego. Czyli to też nie będzie kłopot, bo możecie sobie wejść w moje Allegro, tylko wcześniej napiszcie, kupcie sobie te wszystkie sznurki ode mnie, zapłaćcie za to, dostaniecie smartem to, tylko napiszcie mi wiadomość, że tak kupiliście i że będziecie chcieli zwrócić, to nie będę nabijał paragonu. Wszystkie te przedmioty Wam wyślę do Was, do domu, porobicie sobie zdjęcia, potem zrobicie zwrot I bezkosztowo od-, porobicie sobie zdjęcia, wszystko myk, myk, myk i bezkosztowo odeślecie mi te, te sznurki i ja Wam zwrócę pieniądze. No tak jak to powinno być, no bo jak robicie zwrot, no to oddaję Wam kasiorę. I tym sposobem możecie porobić piękne zdjęcia, które, które skuszą klientów do, do zakupów u Was. W międzyczasie jeszcze poznacie te sznurki, zobaczycie, jak one wyglądają, jakieś tam takie, przygotuję jakiś taki zestaw najczęściej zadawanych pytań przez klientów, żebyście również z automatu mogli na nie odpowiadać. Gdzie te produkty możecie sprzedawać? Oczywiście na Allegro, czyli musicie sobie utworzyć nowe konto dedykowane tylko i wyłącznie pod to, żeby sprzedawać te sznurki na Allegro. O L X również tam jest teraz jakieś generowanie etykiet, jakieś cuda tam wianki są, czyli to również nie ma kłopotu, no bo sprzedacie na O L X-ie, dogadacie się z klientem, klient Wam zapłaci na przykład i piszecie do mnie, przesyłacie etykietę, bo tam teraz też można sobie jakoś to połączyć. Przesyłacie etykietę, przesyłacie zamówienie i ja to wysyłam i też nie ma kłopotów. Możecie stworzyć pod to własny sklep internetowy, czyli stworzyć od podstaw, jeżeli potraficie, zareklamować go jakoś, no naprawdę sklep internetowy stworzyć to żaden, to żaden kłopot w dzisiejszych czasach, bo odpalacie sobie kanał na YouTubie, jak stworzyć sklep internetowy na WordPress, oglądacie dwugodzinny poradnik, postępujecie razem to, co tam gościu mówi w tym poradniku i pięć godzin siedzenia, czy sześć, czy siedem, tam powiedzmy jeden dzień, można powiedzieć roboczy, powiedzmy osiem godzin, jeszcze z przerwą na kawę i macie sklep postawiony i każdy jest w stanie to zrobić. Na Facebooku jest sklep, możecie też sznurki sprzedawać na jakimś live'ie. Wiecie, bardzo często są prowadzone live'y z kosmetykami, z jakimiś ciuchami, z biżuterią. Może byłoby coś fajne rozwiązanie sprzedawać online sznurki i pokazywać klientom. Jest sklep Google, możecie te sznurki sprzedawać we wszystkich tak naprawdę grupach i miejscach tak naprawdę na Allegro. Jedyne co, to musicie wygenerować etykietę, wysłać mi i powiedzieć, co mam wysłać do klienta. A nawet jak nie macie na przykład umowy przez InPost, czyli bo wiecie, bo powiążecie sobie z InPostem, no to wysyłacie Allegro za darmo, ale no możecie normalnie stworzyć konto na InPoście, doładować sobie, albo na jakiejś tam furgonetce, albo gdzieś tam i tam sobie normalnie tworzyć etykiety. To też nie jest żaden kłopot, po prostu opłacacie, generujecie etykietę i do, od klienta bierzecie wszystkie dane i wszystko mu tam wysyłacie. Także, no także to, no, to tyle w temacie, w sensie tak spraw organizacyjnych. Nie wiem, co mógłbym jeszcze dodać. Myślę, że propozycja jest dość fajna. Zarobki nie będą duże, no bo musicie się z tym liczyć, że konkurencja jak we wszystkim jest ogromna. Do tego Allegro kasuje piętnaście procent prowizji, także a ja też nie jestem producentem, tylko też jestem, można powiedzieć, głównym odbiorcą producenta, także... No ale dobra, to przejdziemy do cen, do, może do cen, o, za ile ja chciałbym Wam te dane przedmioty sprzedawać. Na jutro będzie gotowy katalog.
Najważniejsze, czyli sznurki kolorowe, które się najlepiej sprzedają. Ja sprzedaję te sznurki za dwadzieścia złotych, cała konkurencja też tam sprzedaje po dwadzieścia złotych, po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no to można powiedzieć, że dwadzieścia złotych. Allegro skasuje z tego trzy złote, no bo weźmie dwadzieścia procent. I ja chcę za ten sznurek trzynaście pięćdziesiąt, czyli jest trzynaście pięćdziesiąt za kolorowy sznurek, czyli szesnaście pięćdziesiąt, czyli jesteście w stanie zarobić trzy pięćdziesiąt na sznurku. No i sznurek naturalny, ja chcę za ten sznurek jedenaście złotych, także nie wiem jaki tam zarobek. Zazwyczaj te sznurki się sprzedaje po piętnaście złotych, Z dwa, dwa, dwa dwadzieścia weźmie chyba, to tutaj jest zarobek mniejszy, no ale, ale no mówię, no trzy pięćdziesiąt można sobie spokojnie zarobić, a klienci zazwyczaj jak biorą te sznurki, no to biorą po za stówę, za dwieście, za sto pięćdziesiąt, za sto siedemdziesiąt, takie zamówienia najczęściej wpadają, no to pomyślcie sobie, że klient kupi od Was dwadzieścia sznurków dziennie, no to za dwadzieścia sznurków dziennie, no macie raz dwadzieścia razy trzy pięćdziesiąt, zobaczcie sobie, jakie piękne pieniążki można zarobić. siedemdziesiąt złotych praktycznie za dwadzieścia tylko sznurków sprzedanych. To jest bardzo mało. Ja tych sznurków sprzedaję, nie wiem, dziesięć tysięcy sztuk w miesiącu, czyli, czyli zarobek ładny. Podejrzewam, że tą cenę o te pięćdziesiąt groszy jeszcze potem podniosę. Na razie tak wszystko rozruchowo, ale dużo wyżej na pewno nie będzie, bo z tego co słyszałem, to producent już jakieś tam podwyżki, już do mnie dzwoni, że za dwa tygodnie mają być podwyżki. Już tam żeśmy coś negocjowali, ja miałem nadzieję, że będę negocjował tak, żeby ta cena była jeszcze niższa, a on do mnie dzwoni, że w związku z tą bawełną oni się starali utrzymać cenę, ale już nie mogą tej ceny utrzymać, dlatego będą podnosić, czyli podejrzewam, że to tam o te pięćdziesiąt groszy podejdzie, aczkolwiek jeszcze nie wiem. To są najpopularniejsze sznurki, takie są kwoty, no mówię, tak to aktualnie wygląda.